Temat skrzynek niezwykle Was interesuje, więc co jakiś czas muszę zaktualizować najciekawsze skrzynki do inwestycji na chwilę obecną na markecie Steam. Staw łapkę w górę, lecimy! Obecnie skrzynie w CS-ie są dość drogie. A co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam Cię na CSGO Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co 24 godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około 10 groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Death Case. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam Cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus 10% depozytu oraz 2 zł i 10 groszy na start. Na samym starcie mamy Fracture'a, czyli oczywistą oczywistość. Skrzynia, która najprawdopodobniej jest pierwsza w kolejności do wywalenia z puli dropów. Skrzynia sprzężona z Shattered Webem, w związku z czym tu jest naprawdę masę czynników, które wpływają na to, że ta skrzynia nie jest głupia i nie jest po prostu warta przeoczenia. W związku z czym nie zamierzam się dużo o niej rozgadywać, bo mówiłem o niej wielokrotnie, więc na pierwszym miejscu Fracture Case. Kolejne miejsce, Wildfire Case. Tego się być może nie spodziewałeś, ale skrzynia operacji Wildfire jest dosyć ciekawa. Z tego powodu, że zawiera na swoim pokładzie jedyne w swoim rodzaju noże, a mianowicie Bowie Knife'y, które znajdziemy tylko i wyłącznie w tej skrzyni, w tych skinach, bo oczywiście Bowie Knife'y tam znajdziemy później w innych odsłonach, ale w tych OG odsłonach znajdziemy tylko i wyłącznie w tej skrzyni. W związku z czym warto też powiedzieć o takim jakby scenariuszu, który często ma miejsce, że na początek, kiedy kosy wchodzą, są średnio lubiane, a potem są wręcz gloryfikowane. Najlepszym przykładem tego jest Butterfly, który jak tylko wchodził do CS-a lata temu, to ludzie mówili, że to jest jakaś pomyłka, że oni to wywalą i w ogóle, a teraz jak sobie popatrzymy, to najwięcej prosów gra właśnie z Butterflyami i coraz więcej ludzi chce te Butterfly'e mieć. W związku z czym pytanie, czy do Bowiego coś takiego będzie, coś takiego dojdzie, ale ma też swoich zwolenników. Ludzie niektórzy lubią te większe kosy, tam jeszcze z tym update'em, że teraz ta ręka jest widoczna, jakoś zainteresowanie wróciło. Plus fenomenalny fuel injector tutaj w tej skrzyni, który też wartość tej skrzyni będzie pchał do góry. Według mnie przyszłościowo picobello opcja. Na markecie zaledwie 7000, bo to jest jeszcze z czasów, kiedy tak się nie myślało o takim grubym inwestowaniu na markecie Steam. Schodzi jej dosyć, dosyć mocno, więc to mnie tylko i wyłącznie cieszy. Kolejna skrzynia to CS20 Case i tutaj mocne nastawienie na noże w niej zawarte, a mianowicie Classic Knife'y. Noże znane z wcześniejszych odsłon kultowej serii, w związku z czym zawsze będą miały swoich zwolenników i tutaj na starcie, kiedy one się pojawiły, totalnie inaczej niż zawsze, czyli bardzo, bardzo ludzie byli z nich zadowoleni. Ich jakoś turbo dużo nie ma, w sensie samych noży, w związku z czym umówmy się, to jest dla nas dobry argument. Kolejnym dobrym argumentem jest oczywiście supply w postaci 22 tysięcy sztuk. Nie jest jakoś turbo dużo, zważywszy też na to, że ta skrzynia zadebiutowała w 2019 roku, więc też należy sobie zwrócić uwagę na to, że może tutaj to nie jest zbyt duży czas. Niestety skiny najlepsze nie są, AWP Wildfire bardzo ładna, bardzo lubiana, ale oprócz tego wiele dobrego na temat skinów powiedzieć nie mogę. Ale myślę, że te noże są jedyne w swoim rodzaju i nie wydaje mi się, żeby Valve kiedykolwiek zaryzykował powrót do tych noży, to znaczy, żeby kiedykolwiek jeszcze pojawiły się Classic Knife'y. A zawsze ktoś będzie tego Classic Knife'a chciał, w związku z czym mam wrażenie, że to jest skrzynia, która ma naprawdę przed sobą ciekawą przyszłość. Kolejna opcja jest troszeczkę bardziej ryzykowna, mowa tutaj o Danger Zone. Dlaczego jest to trochę bardziej ryzykowna opcja?
Ano z tego powodu, że po pierwsze, ta skrzynia sama w sobie nie jest najgorsza. Do inwestycji jako tako jest w porządku, ale nie wiem, czym ją umieścił przy okazji top 10 najciekawszych skrzynek. Muszę przyznać, że supply, jak i schodzenie całkowicie turbo pozytywne, w szczególności o ile tych skrzyń schodzi w ostatnim czasie. Noże, bardzo, bardzo ładne, skrzynia sprzężona z Horizon Case'em oczywiście. Horizon dla przypomnienia kosztuje troszeczkę więcej, bo on kosztuje 4,40, kiedy to Danger Zone kosztuje 3,90, więc tu może dojść do sytuacji, że te skrzynie będą nawzajem siebie jakoś tam pchały, ale bardzo dużo się mówi w ostatnim czasie o tym, że Danger Zone mógłby nigdy do CS-a już nie powrócić. W sensie nie zobaczymy Danger Zone'a w CS-ie dwójce. Z jednej strony są przecieki na jedną, jak i na drugą stronę, bo z jednej strony mamy jakieś przecieki, że w plikach gry odnośnie Danger Zone'a coś zmienia, ale z drugiej strony mamy grono ludzi, którzy mówi, że nie, że oni już nigdy do tego nie wrócą. I wtedy ta skrzynka w jakiś sposób mogłaby zyskać na wartości z perspektywy takiej, że to jest Danger Zone. Tylko po pierwsze, ja nie ufam do końca temu, że w jakiś sposób prestiż tego, że to jest skrzynia z tytułem trybu, którego już nie ma, nagle gigantycznie zyska na wartości, z tego powodu, że nie jest to przedmiot kolekcjonerski skrzyni. Gdyby to była, nie wiem, kosa związana tylko i wyłącznie z tym Danger Zone, czyli byłaby Danger Zone Knife, no to ona faktycznie, bo by to była, wiecie, przedmiot, który jest używany w grze i który faktycznie jakoś odwołuje się do czegoś, czego już nie ma, jak najbardziej to byłoby zarąbiste. Ale z perspektywy tylko, że to jest skrzynia, to nie wydaje mi się, żeby skrzynia była aż tak nagle mega zyskała na prestiżu z perspektywy tego, że nosi nazwę trybu, którego już nie ma. Ale dużo ludzi w ten sposób mówi, więc ja zawsze muszę patrzeć z tej perspektywy, że być może czegoś nie wiem, być może czegoś nie rozumiem i być może FOMO ludzi będzie na tyle mocne, że po prostu jest to większe niż jakiekolwiek logiczne myślenie i z tego sobie trzeba zdawać sprawę. Kolejna skrzynia, o której mówię od zarania dziejów, czyli Falchion Case i tak na dobrą sprawę w tym czasie ona sobie fajnie rośnie. Mamy tutaj na pokładzie noże, które są jedyne w swoim rodzaju, w sensie Falchiony, OG, te w tych takich klasycznych, że się tak wyrażę, odsłonach. Później się one oczywiście pojawiały przy okazji innych, ale te klasyczne Falchiony właśnie widzimy tutaj. Są one, wiadomo, mniej, bardziej lubiane, na ogół trochę jednak mniej, ale jestem przekonany, że z czasem one będą tylko zyskiwały na wartości i zawsze ktoś Falchiona będzie chciał posiadać. Dodatkowo bardzo, bardzo ładne skiny, to trzeba oddać, w przeciwieństwie do tych poprzednich skrzynek. Te skiny są naprawdę ładne, no i też umówmy się, dosyć wiekowa skrzynia, bo 2015 rok, w związku z czym nie ma lipy, nie ma wiochy. Należy sobie powiedzieć, że supply bardzo niski, taki, który lubię po prostu już, bo to jest mniej niż 10 tysięcy, to już są takie fajne skrzynie, na które się fajnie patrzy, które według mnie mogą naprawdę robić fajne krotności. O to najbardziej chodzi, ale jeszcze są przed tym momentem, kiedy już kosztują, wiecie, 10, 20, 30 zł, bo wtedy o krotności dużo ciężej. Tutaj mam wrażenie, że powoli się robi troszeczkę ostatni dzwonek na tą skrzynię, z perspektywy takiej, że w przestrzeni ostatniego miesiąca też sobie troszeczkę podrożała, a patrząc chociażby z perspektywy tutaj od czerwca, czy od lipca, gdzie możemy zobaczyć, że była za 3,50, obecnie za piątkę. Myślę, że to też dowodzi, że w jakiś sposób ta skrzynia zapomniana nie będzie. Obok Falchiona zawsze stawiam Shadowa, bo u niej jest podobna sytuacja, tylko że przy okazji Shadowka mamy oczywiście Shadow Daggery, w związku z czym tutaj też należy ją jakoś tam honorowo wspomnieć. Kolejny case to Glove Case, czyli skrzynia, przy okazji której to dostaliśmy rękawice, które znajdują się tylko w tej skrzyni i w Operation Hydra Case. I to już ci trochę powinno dać do myślenia, Bo Operation Hydra Case, czyli skrzynia, która pierwsza pojawiła się w modelu takim, że można ją odbierać tylko i wyłącznie podczas operacji. To była mała rewolucja i faktycznie to miała ona miejsce. Warto sobie powiedzieć o tym, że kosztuje 87 zł, na markecie zaledwie 580 takowych sztuk, a to nie jest skrzynia, proszę Państwa, z 2012-2013 roku, tylko z 2017, więc umówmy się, nie ma lipy, nie ma wiochy, stąd wierzę mocno w Glove Case'a, że on może być naprawdę ciekawy. Już kosztuje 28 zł, więc tej krotności będzie dosyć ciężko, ale z perspektywy turbo long termowej, no on do tej Hydra Case będzie jakoś tam, będzie ją cały czas gonił, no nie? Więc to może być naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. I Glove Case tutaj umieszczam wśród top 10. Co prawda skiny niezbyt w teges, ale ja bym się tą skrzynią zainteresował. Być może nie szedłbym jakoś w nią all-in, ja bym bardziej szedł w tańsze skrzynki all-in, bo one mogą zrobić większe krotności, ale z perspektywy turbo long termowej, lokaty pieniędzy, Glove Case absolutnie nie wygląda źle. Pokuszę się o stwierdzenie, że trochę inaczej. Z perspektywy też ostatnich spadków, które miały miejsce, możemy tą skrzynię kupić w naprawdę, naprawdę fajnych pieniądzach. Tak to przynajmniej według mnie wygląda. Revolver Case, czyli no pokusiłbym się o stwierdzenie, że pewniak, ale nigdy nie powiem, że coś jest pewniakiem. Muszę przyznać, że Revolver Case to jest naprawdę potężna skrzynia z tego powodu, że zawiera te OG noże, tak? Czyli te bajonety, M9, flipy, karambity w tych oryginalnych odsłonach, jak to możemy zobaczyć. Noże, na które popyt będzie zawsze. Noże, które kojarzy każdy CS-owiec i możemy zobaczyć, że są one zawarte w aż 11 skrzyniach, więc poza tym trochę Lipton, ale najtańszą z nich i najnowszą jest właśnie Revolver Case. W związku z czym, jeżeli Revolver będzie drożał, wszystkie inne skrzynie też w jakiś sposób będą zyskiwały na wartości, z czego większość z nich jest już w naprawdę mocnych, mocnych cenach tutaj stawiana. W związku z czym Revolver poniekąd będzie chciał je gonić, z tego powodu, że ludzie zawsze będą chcieli otworzyć te noże. I warto po prostu o tym wiedzieć. No gigantyczny minus, skiny w niej zawarte, oprócz tego kałacha Point Disarraya, który ma wielu wyznawców. Nic dobrego na temat skinów powiedzieć tutaj nie mogę. Supply'owo mega, mega fajnie, a duży ruch na tej skrzyni myślę, że poniekąd utwierdza nas w tym, że ludzie tą skrzynię otwierają, co zresztą też widzieliśmy wielokrotnie po prostu na statystykach. Co należy sobie powiedzieć, to to, że Clutch Case to jest skrzynia, o której mówiłem praktycznie zawsze, że to jest fajna skrzynia do inwestycji. I to wszystko miało miejsce do momentu, kiedy nie wszedł Revolution Case, który no, wniósł rewolucję i wprowadził te noże, które pojawiły się w 2018 roku, a skrzynia, która wchodzi w 2023, zawiera te same noże. No jak nazwa wskazuje i zobowiązuje, rewolucja się dokonała. W związku z czym ja obecnie patrzę na Clutcha bardzo sceptycznie, między innymi też z tego powodu, że jeżeli patrzymy na liczbę otwartych wszystkich skrzynek w całych dziejach, możemy zobaczyć, że Clutch Case to jest skrzynia, która została otwarta najwięcej razy. 150 milionów egzemplarzy Clutch Case'ów zostało otwartych, co też przekłada się na to, że tych skinów jest po prostu gigantycznie, gigantycznie dużo, stąd też mega niskie ceny. Zobaczymy, że czerwone skiny potrafią kosztować 5, 20 zł, różowe potrafią kosztować po 10 zł, także tutaj widzimy, że tych skinów jest naprawdę, naprawdę dużo, więc sytuacja, w której to skiny faktycznie zaczną lecieć do góry, bo jest ich niewiele, jest naprawdę dalekim, odległym scenariuszem. Sytuacja, w której Revolution Case wyleci z puli dropów, jest gigantycznie odległym scenariuszem, supply Clutch Case'a jest bardzo duży, w związku z czym tutaj jako update Clutch Case'a bym omijał, bo o nim po prostu mówiłem wielokrotnie, no i tak się po prostu potoczyło, a nie inaczej, więc warto też o tym wiedzieć. Chroma Case to jest skrzynia bardzo ciekawa, z tego powodu, że już jest stara i ona ma te OG noże, ale z tymi nowymi malowaniami, znaczy nowszymi i tymi trochę lepszymi. Na pokładzie Dopplery, Marble Fade, Tiger Toothy, Damascus Steel.
Więc noże, które jakby są w tym oryginalnym kształcie, w oryginalnym nożu po prostu, ale z odświeżonymi skinami. Również uważam, że popyt na nie będzie wieczny. Warto sobie powiedzieć o tym, że te noże są zawarte w trzech skrzyniach chromy, które już oczywiście nie dropią i które gdzieś tam wzajemnie będą siebie w jakiś tam sposób boostowały, tak? Możemy zobaczyć, że chroma jedynka to sytuacja z 2015 roku, więc dosyć stary pojemnik, no i mam gorsze, lepsze skiny na swoim pokładzie. Jeżeli chodzi ogólnie o chromy, ja bym po prostu znalazł swoją chromę, na zasadzie przepatrzył wszystkie trzy i zobaczył, która wygląda najciekawiej. Z jednej strony trójka ma bardzo ciekawego Chantico's Fire'a, no ale z drugiej strony najnowsza i gdzieś ten supply troszeczkę tutaj jest. Z drugiej strony dwójka, która też, umówmy się, supply ma już trochę mniejszy, ma Hyper Beasta, no ale też jakiegoś turbo gigantycznego szału nie ma. Z trzeciej strony chroma oryginalna, czyli najstarsza, zdecydowanie najniższy supply, ale skiny według mnie jeszcze słabsze. No sprawa naprawdę do rozważenia. Warto sobie również powiedzieć i rozważyć Operation Breakout Weapon Case. Będę szczery, tutaj jest kosmos, jeżeli chodzi o noże, bo Butterfly'e są obecnie mega popularne, mega ludzie chcą mieć Butterfly, grać Butterfly'ami, w przeciwieństwie do tego, co było, kiedy ta skrzynia wychodziła, ale z drugiej strony należy sobie powiedzieć o tym, że po pierwsze, moda zawsze mija, po drugie, umówmy się, Breakout tani już nie jest. 32 zł, szansa, żeby Breakout zrobił dwukrotność, oczywiście, że jest, ale według mnie szansa, że Breakout będzie kosztował 64 zł, jest mniej prawdopodobne niżeli Falchion kosztujący 10 zł. Takie jest przynajmniej moje stanowisko. W związku z czym uważam, że spoko skrzynia jako lokata kapitału, jako taka, żeby w nią władować. Mam wrażenie, że wszelki hype na tą skrzynię już troszeczkę minął, w związku z czym też może nie, że całkowicie po ptokach, bo ta skrzynia ok, będzie sobie leciała do góry i tak dalej, no ale też jest pewna granica, ok? W związku z czym, jeżeli jakoś cenowo ta skrzynia nagle by spadła, nie wiem, na 20-25 zł, wtedy całkowicie inna sytuacja, ale za 30-35 raczej bym ją omijał.